Chcę wam powiedzieć za Norwidem, wolni ludzie, tworzyć czas.
Niedawno funkcjonariusze służb specjalnych uzbrojeni w broń ostrą wkroczyli do mieszkania internauty studenta tylko dlatego, że prowadził krytyczną wobec władzy stronę internetową. My walczyliśmy z korupcją, a wy walczycie z kim? Walczycie z internautami, którzy krytykują władzę.
Prezydent będzie gdzieś leciał i to się wszystko zmieni.
Państwo polskie zdało egzamin.
Przyjrzyjcie się bardzo dokładnie temu, co się dzieje dzisiaj, jak przenika się twarda przestępczość, włącznie z morderstwami,
Krzyczał, że przyszedł zastrzelić Kaczyńskiego.
narzucane poza prawem reguły postępowania, przenikanie się tego świata ze światem legalnym, biznes,
Niezatapialny Grzegorz Schetyna.
bezkarność i nietykalność liderów tych grup.
To jest dytą. Będzie fikał, kurwa, to w ryj dostanie i taki będzie finał.
Jesteśmy świadkami narodzin bardzo groźnego zjawiska.